No i dobrze, no i jedziemy tutaj z posianiem. Zaraz zobaczymy, jak tam ten owies wygląda. Bałem się trochę o niego, ale widzę, że przezimował. Ale olej zimny, jak powoli się opuszcza. Pierwsze sianie w tym roku. Co on tam kombinuje? Coś się kręci, coś się sypie. Leży, jest. Dobrze, niech goni. Ale zaraz tutaj chyba... Tutaj musi dać w tą stronę, coś źle jedzie. Idę, muszę mu powiedzieć. Dobrze, już ma poprawione. Trochę ziemia tak jakby jeszcze zmarznięta, są grudy. No ale nie było wyjścia, musieliśmy to dzisiaj posiać, bo od jutra, od piątku. Dzisiaj jest środa, od piątku mają być duże deszcze, więc trzeba zdążyć to przed tymi deszczami. Dobra, teraz przejdę tutaj, zobaczymy, co tutaj się dzieje na tym owsie, który tutaj był posiany. Jak on wygląda. Jest tutaj. Końcówki ma przemrożone. Powyłaził. Zaraz coś tutaj trzeba grzebnąć. Zobaczyć dół. Jak sytuacja. O, na dole zmarznięta. Nie mogę dalej już skrabać. Zamarznięta ziemia jest. Nie ma opcji. Teraz spróbuję jakimś patykiem może. Albo gdzieś, gdzie jest mniej zamarznięta.
Nie, zamarznięte, nie da się dalej grzebać. No to można tylko pokazać jakieś tam o, włoski, które są. Coś Grzesiek jedzie bardzo powoli. No i dobrze, udało mi się coś tam wykopać. Tak wygląda kiełek. O. Może coś się uda, ale naprawdę zamarznięta ziemia. Nie myślałem, że tak to... Tutaj kolejny urwany. O, i jeszcze siedzi dużo w ziemi. Ten był całkowicie pod ziemią. Taki malutki. Dobra, Grzesiek bardzo powoli jedzie. Nie wiem, co mu tam, chyba w szoku jest. To czekam na niego, aż tutaj dojedzie.